Witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj Huggy Wuggy Poppy Playtime. Jak widać, już ktoś chce mnie zabić. A więc idziemy szybko w miejsce, w które mamy iść. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś lub nie zrobiłaś, prosiłabym Cię, byś zostawił, zostawiła łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, by nie pominęły Was tego typu właśnie filmy, czyli z Robloxa. A było mi bardzo miło by wtedy. A więc nie pomijaj. Y, właśnie Huggy Wuggy jest już tu. Okej. Dobra, jesteśmy. Teraz tylko szybciutko iść w jakąś stronę. Okej. To był chyba ślepy zaułek, a więc cofnę o tu. Właśnie. Okej. A więc przejdziemy mo- chociaż kawałek tego, tędy się nie da, no to tędy. I na dół może tak, o. Właśnie tędy, na dół znowu. Wiecie, co, to jest dość ciężkie, bo tu cały czas się chodzi w jedno i w drugą. Okej. Jesteśmy w dalszej części, tylko nie spaść, bo jak widać już kolega spadł. I no. Jeżeli chcecie, bym nagrała właśnie Roblox z moim bratem, to musi być tu sto łapek w górę i będzie właśnie Roblox z moim bratem. I tak więc. A jeżeli chcecie, mogę też z wami nagrać Huggy'ego Wuggy'ego lub jakąś inną po prostu część, serię. Masz hipcia. Tam nie hipcia. Masz hipcia. Mm, wiecie co, może ja bym powinna coś tu jeszcze zrobić? Coś mnie tak ciekawi. Ta laleczka jest bardzo dziwna. No wiecie, żeby tak nie iść. Może musimy się cofnąć? A jak nie, no to znaczy, że już po prostu skończyliśmy. A jednak nie. A to jakoś przesunąć, popchnąć. Tylko jak to zrobić? Bo tu jest właśnie wejście, ale jest zamknięte. Sorry, że tak jest cicho, ale nie będę się drzeć specjalnie, więc chciałabym coś tu zrobić. Tylko jestem ciekawa, jak tu wejść. Tak się nie wsuniemy. Tak zaklinujemy.
Albo może łapkami trzeba. Może od tej strony. A więc dalej nie przejdę.
I'm not hungry. That's just an ugly stereotype. Hip hip hooray!
Okej, ten hip jest trochę dziwny. Taki podejrzany szczerze. I jeżeli nie ma tu innej jeszcze drogi, to znaczy, że skończyliśmy Huggy'ego, chociaż. Zobaczmy może jeszcze dalej, gdybyśmy poszli. Bo jednak tutaj jest jeszcze ta część właśnie, gdzie możemy iść na górę. I ja właśnie nie wiem, czy może tam mamy skoczyć. Jednak tu jakby jest popsute. Okej, właśnie żebyśmy teraz spadli. O. Może akurat tędy? Nie. Może jeszcze wyżej. No i właśnie spadłam, zabiłam się. Okej, a więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie odcinka i yy, pamiętajcie, by zostawić tą łapkę w górę i pa pa!